Odcinku dzisiaj gram sam, nie! Bo Bartek zginął, tak. Dobra, więc zaczynamy przygodę. Bartek, Bartek zginął z jednej choroby. Tak, dobra, i zaczynamy przygodę. Dobra. Zaczynamy sobie od kupienia drewna, <clears throat> bo to jest bardzo przydatne. Za chwilę sobie zrobimy tutaj kilofik. Dwa drewienka, trzy drewienka. Kilofik i kamienne rzeczy. Czy kilofik, kamienne rzeczy. Y, o, tam się zbudujemy. Bo do tego drzewka. Tak, do tego drzewka. Dobra, więc my zrobimy sobie craftingi. Crafting. Tam. Pyk, pyk. I kilofik. Tak, kilofik, tak, kilofik, tak. My kopiemy, kopiemy, kopiemy. A lepiej tylko pięć wykopać, tak? Tylko szkoda, że gram na serwerze multiplayer. A na pewno nie gram, bo w ogóle nikogo nie spotkałem. Cztery, pięć, pięć, dobra, i wychodzimy. Wychodzimy, wychodzimy. To sobie robimy. Eee, musimy zrobić cięcie. Cięcie. Jesteśmy po cięciu. Już mamy. Tak. I chyba jest coś tam podejrzanego. Dobra, ale to w następnym odcinku już tam pójdziemy. Już to wam, to wam na pewno przeszkadza. A więc dobra. Owca! Będę miała na łóżko, ale tylko jedna owieczka. Owca. Owca! Jest łóżko. Będzie łóżko. Będzie łóżko, będzie łóżko. Będzie łóżko, będzie łóżko. Będzie łóżko, będzie. Może tutaj się zbudujemy. O, kolejna owceczka! Owceczka, kolejna owceczka. Tak. Mamy. Za niedługo będę miała na łóżku, bo mam już aż dwie wełny. O, kolejna owieczka, już mam na łóżeczko. Tylko że nie mam tyle drewna. No i proszę. Idę po... O, po tamte drzewko sobie pójdziemy. Tamte, tamte, tamte.
Dobrze, że nikogo tutaj nie ma. Musimy zrobić na chwilę cięcie. Tylko jedno cięcie. Jesteśmy po cięciu. Tak. To musiałam telefon odebrać, bo... bo no bo... Wie, chyba wiedziałam, że za chwilę ktoś zadzwoni, bo tak mi ktoś mi powiedział, że za chwilę do mnie zadzwoni. Za chwilę i pójdziemy na dół. Tak. Więc poza odcinkiem trochę, trochę długo nie będzie, tak. Yy. Dobra. To jest crafting. Crafting. O, dużo drewna, dużo drewna i łóżko. Jej, mam łóżeczko. Mam łóżeczko. Więc sobie pójdziemy po świneczkę. Po świneczkę. Świnka. Boże, to długo trwa, cztery minuty. Świnia, nie bawimy się w berka. Dziękuję. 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 E, e, czy ja widzę kośnik? Czy mi się tylko tak... Nie, nie widzę. Zdawało mi się. Miałam halucynację, bo raz miałam halucynację. Raz miałam halucynację z balonbojem, bo gram dużo we FNAFa. Tak, czy to jest na prawdziwy nick? Nie, to, jest, to są halucynacje. Dobra, uff, świnka. Daj mięso, bo muszę, muszę żyć z tobą. Sobie to przepalę i potem... E, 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 nie. Dobra. Owieczki! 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 Dobra, jesteśmy po cięciu. Musiałam to sprawdzić, czy to jest naprawdę kośnik. Dobra. Już pięć minut, dobra. Tych owców nie zabijam. A tak, zabiję. Zabiję te owce. Przydadzą mi się, jak na przykład łóżko stracę, bo ja chcę mieć dwa łóżka. Jesteśmy po cięciu. I za chwilę będzie noc, więc ja się zakopię, postawię tam łóżeczko i się prześpię. Dobra, tutaj ustaniamy. Nie, myślałam, że to kołośnika to kwiatki.
Jesteśmy po cięciu. I już muszę się zakryć. Muszę się zakryć, tak. Trzy. O, P. Dobra. Tu i tu i tu i tu. I łóżko postawiam i śpię. Gram na serwerze multiplayer, więc wypadałoby spać. Zrobimy cięcie. Jak będzie dzień, cięcie. To jesteśmy po cięciu. Tak. Boże! Trochę długo dla, dla mnie to cięcie było. No to śpimy. Dalej śpimy, dalej śpimy, dalej śpimy. O! Chyba. Dobra, sobie zniszczę to łóżeczko. I wychodzimy. O, tutaj będzie mój dom. Tutaj powstanie mój domek. W kopalni. Albo nie, nie powstanie w kopalni. Bo wtedy to będzie brzydko wyglądało. Zakrywamy. Dobra, siedem minut już to trwa, więc wypadałoby za chwileczkę kończyć. O, kwiatek. Heh. Kupi kwiatek. Dobra, na tą górę, tam będziemy, będzie nasz domek. Tylko dotkniemy te drzewa. To nasz domek powstanie w drugim odcinku. Więc teraz sobie trochę zrobię sobie farmę. Juhu, dawać nasionka, dawać nasionka. Nasionka? Jedno nasionko. O nie! Więcej! Więcej! Jej! Więcej nasion, więcej nasion, więcej, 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 więcej. Jej! Więcej, wypadało za chwilę iść po, po, po nie wiem co. Za chwilę będę kończył. Co to jest za zepsute drzewo? To, a, to ja tam kopałem, bo to jest pustynia. To jest pustynia. Uff. I tak patrzę na tę górę i patrzę, i patrzę. I tutaj widzę latającego psia.
Ta kura jest opętana złem. O, dziękuję za nasionko. No ja chcę cztery nasiona. Dajcie mi te cztery nasiona. Dajcie mi te cztery nasiona. O jest, dziękuję. Dobra. dziewięć minut już to trwa, więc wypadałoby już kończyć. To ja już sobie stanę na F pięć. Czekajcie. A. Stanę sobie na F pięć. I za chwilę się będziemy. O, już się mamy. Pa, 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 pa. Kolejny... Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, subskrypcje, dużo subskrypcji potrzebuję na ten kanał. I piona! Puu!